To jest jedyna gra na świecie chyba, w której nie wiesz, kiedy wygrywasz. I czy wygrywasz. Nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. Przecież to jest katorga. Katorga. Dobra, no plan jest prosty, tak? Rozjechać tego tutaj, frajera. I tu też. Uuu, moździerz, let's go. Okej, no chyba nie ma co tu zwlekać, tak szczerze mówiąc. Po prostu wjeżdżam tu. Ja podejrzewam, że tutaj i tak nic nie ma. Chłopie, ja tu tak ładuję, że to jest głowa mała. Uuu, a to tylko 8, to słabo. Bo to chyba jest bardziej na umocnienia i tu mnie zjadą teraz. O kurde, i patrzcie, jak teraz to ładuję. No, to będzie szybka wojna, tak myślę. Ulala! Ta moja artyleria to tutaj nic nie robi. Tu trzeba marynarkę zaraz budować. Okej, ale moździerz jak ładuje, to już ładuje grubo. Okej. Nie, no to zachowam. Stolicę to zachowam. <clears throat> Kurczę, no nie wiem, nie mogę leczyć gościa, to jest dziwne. Nie mogę leczyć generałów. Trochę sus. No ale cóż. Dobra, wjeżdżam też w tego zioma. Żeby jak najszybciej zakończyć istnienie tejże cywilizacji, bo mnie irytuje. Tak myślałem. No i let's go. Do widzenia. Żegnam pana. To burzę w pizdu, bo nie potrzebuję tego. Okej, zdobywamy to. Nie, nie zdobywamy tego. Nie, zdobywamy to. Co ja z tym robię? Chyba to palę. Okej. Tutaj dostaję, można powiedzieć, wpierdol. Dlatego robimy akcja ewakuacja. Uff, prawie mi tego generała złoili. Nie, to jest wielki odwrót robiony. Okej, to jest ich stolica. Ganga, nie, nie próbuję tego przeczytać, nawet nie ma szans. Że z nią zawrę sobie pokój. Zawrę sobie pokój i wezmę Topazja Jaraj. <laughs> A da mi tą swoją... O, tego już mi nie da. Ale jak da mi to, no to ja biorę to. Patrzcie, patrzcie, oddała mi to po prostu bez... To jest niesamowite. Bez wojny. Ale jaja. No tutaj jest gruby wpiernicz niestety, no cóż.
Okej, let's go. Kolejne zajęte i kolejne do zburzenia. No niestety moje siły na północy zostały pokonane, ale kupiły mi na tyle dużo czasu, że zająłem Kusku. A oprócz tego, że zająłem Kusku, to zająłem też prawie Aksum. Prawie. Prawie czyni wielką różnicę. Ale jestem na dobrej drodze. A, i to zachowamy sobie. Zdobyłem. <clears throat> Zdobyłem to miasto wreszcie. 25 kolejek burzenie miasta trwa. 202 nauki. A kliknę tutaj i będę miał ile? Wciąż 202, pozdro. Aha, czyli teraz się okazuje nagle, że muszę przyłożyć temu Konfucjuszowi, tak? Ale jaja. A, Harriet Tubman przyjmuje komunizm. No i teraz wszystko jasne, dlaczego tak się nie lubimy. No i myślę, że teraz game is over, szczerze. Myślę, że game is over. <clears throat> No i to jest pierdolnięcie. Tutaj nie ma już miękkiej gry. No i cyk. I dziękuję, do widzenia, zajęte kolejne. <clears throat> Zostało jej 9 miast. To oczywiście burzymy w pizdu.
Zastanawiam się, czy w Oksfordzie ktokolwiek robi coś poza marzeniem i pamiętaniem.
No ładny, ładny uniwersytecik. Nie powiem, że nie. Tak się zastanawiam i chyba zawieram pokój z tą wariatką. Nie biorę nic od niej, bo ona jest mi totalnie zbędna. Teraz moim głównym celem będzie nawalenie Konfucjuszowi. Kurde, czuję się trochę jak, wiecie, Amerigo Vespucci i te sprawy. Szukam tutaj dojścia do Konfucjusza. Podejrzewam, że gdzieś tutaj jest. Są jakieś takie wąskie paski, pomiędzy którymi się przemieszczam. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś już jest jakieś miasto, nie? No bo tutaj jest mega słaby teren do atakowania. Mega słaby. Ej, tu też jest ta baba?
A tu jest ten cwel. No nie, no co za jaja. Zobaczcie, tu jest wioska Monachium, która nie istnieje. Są niezłe jaja. No tutaj będzie niezła jazda. Tu będzie bastion. A to jest w ogóle generał do czego? Do obrony? <laughs> To napierdalanki. No to może być ciekawe. Dobra. Kto najlepszą obroną jest atak, tak? Czemu -2? To mi się nie podoba. Wojna Łąk. XD. On tu jakieś szabelki ma, jakieś sipajów, kurde. Wjeżdżam w nich. Okej, i teraz łubudu. No i klasunia. To mi się podoba. O, z szablą na konie. Z pistoletem na konie. Co żyje? Ile to ma HP? 0? No i teraz robię łubudubu pierdut. Gotowi? Oja! Minus 58. Tylko dlaczego tu nie ma paseczka obrony? Aha, bo ja rozprułem to po prostu, tak? Okej. A jakbym jeszcze tutaj... <laughs> I zobaczcie, te jednostki drugi raz strzelają. <laughs> Genialne. Okej, i zajmuję chyba to miasto? Patrzcie, burzenie miasta zajmuje 29 kolejek, to jest w ogóle niepojęte. Ale patrzcie, tutaj dostaję plus 6 do ropy. A ci tutaj dostają plus 12 do ropy. Trochę tego nie rozumiem, ale okej. Kurde, to wciąż nie jest stolica chyba. Albo to jest stolica? Nie wiem. Tu jest stolica? Ja pierdolę. Kurwa, to nawet mi się nie chce tego miasta jebanego zdobywać, no to przecież to jest bez sensu. Nie no, to jest takie zawracanie kijem Wisły, kurwa. Aha, ja tu jeszcze nie przejdę tędy, tak? <laughs> Nie no, nieprawdopodobne. Patrz, no i ten bot durny, no atakuje tę jednostkę, mimo że dostaje prawie dwukrotnie tak jest, a. Bez sensu, bez sensu. Nie przejadę tutaj, tak? No nie przejadę, na pewno nie przejadę. No oczywiście, że nie przejadę. On tutaj ma te cudy, w tym bak. Czyli jednak... Czy jednak musiałbym to zdobyć, tak? O Jezu. Nie wiem, naprawdę to jest bez sensu. Kurde, w ogóle nie wiem, czy nie wjechać też w tego tutaj frajera. Tą Harriet Turban. Spokojnie mógłbym ją jebnąć. Patrzcie, to jest puste, tutaj nie wymaga żadnego wysiłku bicie tego. Ta, tą Harriet jeszcze muszę <laughs> jebnąć, bo znowu zaczęła być mocna.
<sighs> Dobra, wjeżdżam w tą dziwkę. No nie, to nie była stolica. Fuck. <laughs> Dobra, to trzeba znaleźć stolicę. Tylko żeby nie było tu. To się popłaczę, jak będzie tam. Minus 7 mam? Czemu minus 7 masz? O kurde. Samoloty? Oj, teraz tam i też super bomba, no. No co za gówno, patrzcie. To są jednostki i mi ich nie pokazuje. Ja pierdolę. Domyślać się mam, kurwa. I tutaj dalej jest dział... A. Jaja. Jaja, jak ja pierdolę. Amina przyjmuje faszyzm. No i fajnie. Super. Jeszcze tego nie zająłem. O. Super. I zbóż S. Okej, zbudowałem fabrykę i teraz na przykład mogę sobie tutaj to dodać. Okej, i teraz mogę sobie to dodać. To ma sens. Kurde, nie wiem, chyba muszę zawrzeć z nim pokój. Nie dam rady teraz zająć tego miasta, niestety. Ale jest tak blisko. Jakiś potężny froł by tu musiał wlecieć. Jeszcze to są okręty, jakby to... Ach, dobra. Wezmę pokój i wezmę to miasto tutaj, do Tekondo. Taki mam deal, taki mam pomysł. Dobra, ale czy ja teraz to przyjmuję? Jeszcze nie? Jeszcze tu. Ja pierdolę. Pochlastać, no nic, tylko się pochlastać. Dobra, zająłem to wreszcie.
W oświeceniu to, czego nie można opisać.
I kurde, to jest jakieś mocne miasto, to ja chyba je zachowam. Ale on nie ma już żadnych mocnych miast, no. To Delhi to jest bez sensu, nie chce mi się tego Delhi brać. Także ja po prostu z nim zawieram pokój. Albo to mu jeszcze wezmę, bo to 45 te, dawaj to, cwelu.
Jeden z najbardziej spektakularnych, złożonych i delikatnych ekosystemów na świecie.
O, i wielka rafa. I dlatego ona daje tyle mu tej nauki. Okej. I dostałem w ogóle gościa. Jakby... <laughs> Dobra, nieważne, to nie ma znaczenia. Masz. No, masz i spierdalaj.
Ba tabbas a rayuwa.
No i git. I git. I Konfucjusza już jestem supremacy. Jeszcze tylko muszę zająć, kurde, to Chichen Itza i jestem zwycięzcą tej gierki. Takie jest moje odczucie. Dobra, nadszedł ten moment, w którym walę ją na łeb. Miał -2, tak? -9? Co kurwa? O cholera. Trochę pojebane, no ale cóż. -9. Ale ten konflikt nie powoduje zmęczenia wojną. -9, dobra. Who gives a fuck? Ładuję go na dziurę, no patrzcie, mimo że ja mam -9, to i tak jestem potężny. Jestem potężny. Jakaś chorągiew armii, sil... Dobra, nawet nie wiem, co to są za bonusy, ja ich nie pamiętam, żebym w ogóle kiedykolwiek je robił, no ale trudno. O kurwa, <laughs> minus 37 zadowolenia? No to trochę, trochę niefajnie, kolego. O kurde, minus 10. To jest potężna kara. <laughs> Maksymalne ma. Ja mogę to niby jakoś debuffować, ale to kosztuje potwornie dużo, to bez sensu w ogóle. Lepiej skończyć tę wojnę po 10 kolejkach, przemęczyć się. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. Zająłem sobie to Chichen Itza. Okej, jak spadło, o 200 spadło. <laughs> Przyrost nauki jej. No i git. Minus 11, to da się... Jeśli się zastanawialiście, czy się da bardziej, to się da bardziej. Okej. I teraz pokój. I muszę zobaczyć, które miasto daje najwięcej jej. Uuu. Machu Picchu? I Kajamara. Musiałbym te dwa miasta zdobyć. Które są gdzie? Tu i tu. Wyobrażacie sobie to? Żeby jechać i zdobywać wszystkie te miasta po kolei. Przecież to jest katorga. Katorga. Ty, a może ona mi je da po prostu, co? <laughs> Da mi. A tego już mi nie da. A tego już mi... Dobra, jedno miasto mi chce dać. To ja sobie wezmę Machu Picchu. <laughs> No daj.
I mam pokój. I nie mam kary do niezadowolenia. No i jestem teraz już na pewno najpotężniejszy. Jeszcze tylko ta kulturka na minus, ale jest to do przeżycia. I też dostałem gościa. Dlaczego ja go dostałem? On jest nieskończona ilość. Aha, ja wiem, to jest jakby jakaś wieża kontroli, coś tego. Aerodrom, nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, teraz się przygotujcie, mam 592 nauki. Chwileczkę, chwileczkę. Dobra, 500, 623 to nie jest jakiś spektakularny wzrost, jednak się trochę pomyliłem. I 666. <laughs> Dobra, teraz jestem już za mocny. Za mocny. A dlaczego 666, a to mi to pokazuje... Dobra, to jest jakiś outdated wpisie to mam.
Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się.
Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. Oczywiście. Oczywiście. O, Wisła! Gdzie jest Wisła? Tu jest Wisła. No, piękna. Piękna Wisełka. Przy Machu Picchu jest Wisła. Trochę nie rozumiem. Ukończ wszystkie trzy projekty wyścigu kosmicznego. Ty, i okazuje się, że ja to mogę jeszcze przegrać, tak? Ja pierdolę. Nie, no to fajnie. Tylko że ja totalnie sobie odpuściłem wszystko. Co za głupota, no nie wierzę. Wkurwiłem się trochę, wiecie? Wkurwiony jestem. Co z tego, że ja napierdalam tutaj 1200 nauki? Ona ma... Aha, ona ma kultury tyle. Dobra. Minus 12. Dobra, mogę to zbić w jakiś sposób, bo jak nie zbiję tego, to dramat będzie. Minus 8. No ta, on to teraz samoloty i tak dalej. A, jeszcze Konfucjusz mi wypowiedział wojnę, bo oni mieli sojusz. Ale Amina też się za to bije. <laughs> Dobra, czyli było 20 lat pokoju, to już jest koniec. No i ona ma 12 na 3. A ja muszę po prostu zdobywać... A, pierdolę, to naprawdę. Żeby zmienić ideę przecież, bo ja mam ideki pod jakąś pierdoloną nauczkę, która nic nie daje. Wkurwiony jestem na coś takiego. A ja tutaj to mam zrobić. Tu są te projekty. Kurwa, czyli ja mogłem to zrobić chyba, tak? Nie, tutaj na przykład nie mogę zrobić tego. Chyba że ja muszę kupić tą wyrzutnię i wtedy...
No nie mam żadnych projektów jebanych, no. Czemu tam mogę? A, wystrzeli satelitę. No dobra, no to wystrzeliwuję satelitę. Nie wiem. Pierdolę tą grę, to jest tak nieczytelne wszystko. Okej. I teraz ile mi brakuje? Muszę tylko zdobyć to. Dobra, przy czym słowo tylko to jest pojęcie względne. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Dobra, a z nim spróbuję. Daj mi to. Daj mi jakiekolwiek miasto, pajacu.
To nie za sprawą.
No i wygrałem, tak? Czy ja wygrałem? Jezu, muszę to poklikać jeszcze wszystko. Perły jakieś. What the... <laughs> Ja w ogóle nie wiedziałem, że tu powstała mi... Co ty gadasz, chłopiec? 4 miasta, że... Dobra. Nie, to nie ma znaczenia. <laughs> O, dajcie mi to przeklikać wszystko. Czy ja wygrałem? Muszę się dowiedzieć, czy ja wygrałem. Halo? Czy ja wygrałem? Zwycięstwo niby. Po ukończeniu warunek operacja Bluszcz. O, to jest operacja Bluszcz, chłopiec. Tutaj będzie operacja Bluszcz? Nie, to jest wystrzelenie satelity. <laughs> Jak się wygrywa w tę grę? Jak się wygrywa, no? Zgłęb ideę teorii politycznej. <laughs> Chyba zgłębiłem. O, zgłębiłem, no i co? Dobra, nie wiem. Dowiem się za chwilę chyba po prostu. To jest jedyna gra na świecie chyba, w której nie wiesz, kiedy wygrywasz. I czy wygrywasz. No i co, i teraz prowadzę? <clears throat> W tych rankingach obstranych jakiś? Nie wiem. O, prowadzę niby, 15-14. Wybierz produkcję. Nie wiem, osadników róbcie, kurwa. Cokolwiek. Tu jest 100%, więc chyba się kończy. <laughs> Nie wiem, kiedy się kończy gra. Nie wiem, jak wygrać w grę. Chyba się nie dowiem, kiedy się kończy gra. O. Epoka współczesna dobiegła końca i chyba zwyciężyłem. Ale...
Qilin, tygrys, niedźwiedź. Chin.
No i bomba, no i jakiś fajny rysunek, obrazek i co? Co tu się dzieje? Zwyciężyłem. Albo bardzo brzydka grafika, albo się wolno wczytuje.
A dlaczego? Dlaczego wygrałem? Bo tu mam 15, tak? Dlatego wygrałem? Aha, nie dowiem się. <laughs> Dobrze, dziękuję za oglądanie. Ciekawe, czy w ogóle to mi się zapisała tak. Dobra, dzięki za oglądanie. I co? Nagram potem odcinek, w którym w ogóle swoją recenzję dam dotyczącą tej gry. O, wychodzenie do menu. O, skraszuję? Skraszuję. <laughs> Skraszuję, na pewno skraszuję. Nie, nie skraszowało. Wydam potem jakiś odcineczek też, gdzie wydam recenzję swojej opinię na temat Civki 7. Bardzo, bardzo dziwna gra. Dzięki za oglądanie i do następnego. Narka.